Cześć, witajcie serdecznie, ja mam na imię Ania. Tu będzie taki dosyć nietypowy filmik, dlatego że ja bardzo lubię panią Tatianę Mitkową i myślę, że też jakby ona jest takim, moim zdaniem, ona była taką pierwszą osobą, która myślę zapoczątkowała taki, taką kanał psychologiczny i no, myślę, że bardzo duży sukces odniosła. Natomiast jeden, jedna jej wypowiedź bardzo mi utkwiła w głowie, dlatego że na podstawie tej wypowiedzi dopiero się zorientowałam, jak duże różnice są między Polską a Anglią w kontekście komunikowania czegoś, jakiegoś zachowania, które, z którym nie do końca się zgadzamy. I ja może puszczę ten kawałek wypowiedzi i, i jakby odniosę się do niego.
Od pani, która pyta się, co zrobić, jeśli jej tata cały czas się na nią obraża i potrafi nie rozmawiać bardzo długo. I ostatnio chciał podgrzeć jej, wnu- jej córce, czyli swojej wnuczce, wodę w mikrofalówce i pani zwróciła uwagę, że mikrofalówka jest niedokładnie umyta i nie chce, i jak można dziecku wodę podgrzewać w takiej mikrofalówce. I tata się obraził, tak? I pani się pyta, jak się zachować w podobnych sytuacjach. Tutaj jakby ja, ja by podzieliła to pytanie na dwie części. Pierwsza część, co zrobić, jeśli tata obraża się i nie odzywa. Pani powinna postarać się zrozumieć, czy pani chce, czy nie, że jest pani dorosłą osobą i nie patrzeć na tatę z pozycji pięcioletniego dziecka. Jeśli tata obraża się i się nie odzywa, to, a pani nie zrobiła nic złego, pani może się jeden raz spytać, tato, ty nie chcesz rozmawiać ze mną? Jeśli tata nic nie odpowie, to pani po prostu spokojnie zajmuje się swoimi sprawami i daje tacie spokój. Tacie przejdzie, minie i on się sam do pani odezwie. Pani nie powinna tego tak bardzo przeżywać. To jest manipulacja oczywiście tym nieodzywaniem się, ale pani jest dorosła, pani wie, o co chodzi i jeśli, powtarzam, pani nie zrobiła nic złego, a na przykład zwrócenie tacie uwagi, że mikrofalówka jest brudna i nie chce pani, żeby tam podgrzewano wodę dla małego dziecka, to nie jest nic obraźliwego. Więc spokojnie, przeczekamy.
Wyrobić po prostu w sobie tą, no, taką część dorosłą, tak, że no jeśli ktoś ze mną nie chce rozmawiać, no to ja się nie będę na siłę wpychać. I druga rzecz, która jest jeszcze ważniejsza. Niech pani mi zaufa. Tata, jak pani napisała, ma sześćdziesiąt lat. Co prawda to jeszcze nie jest aż tak podeszły wiek, ale w wieku sześćdziesięcioletnim nikt taty nie zmieni i nie zmieni tego pani. I co urosło, to urosło. Tata się nie zmieni. Jego reakcja na pani uwagi albo jakieś niezadowolenie, sprawiedliwe oczywiście, będzie taka, jak jest do tej pory. Co pani może zrobić? Po pierwsze, przestać się przejmować i po drugie, w takich sytuacjach, kiedy tata robi coś, czego pani nie akceptuje, ja proponuję wziąć po prostu tą wodę z mikrofalówki i jakoś tak odwrócić taty uwagę i dać dziecku napić się innej wody, a tacie nic nie mówić. Dlaczego? Dlatego, że to będzie doprowadzało tylko do niepotrzebnych kłótni z tatą. Ja pani gwarantuję, że tata się nie zmieni. I e, e, jeśli pani wie, że bić głową o ściany nie ma sensu, bo nie przebijesz tą ścianę, tak? Tylko możesz się pokaleczyć. Po co pani ma psuć sobie nerwy i psuć sobie wieczór? Tata taki jest. Proszę mi wierzyć. Wiem, co mówię. I absolutnie po prostu kiedy taty zabraknie, będzie pani żałowała, że nie odpuściła w jakichś tam momentach. A rzeczywiście w tych momentach nie da się odpuścić, tak? Bo panią to boli, ja rozumiem. Ale e, naprawdę najlepsze wyjście jest akurat w tej sytuacji, jeśli mamy do czynienia z osobami starszymi, to, to nie ma sensu, naprawdę nie ma sensu. Bierze pani po kryjomu tą wodę jakoś z tej mikrofalówki, e, zamienia na, e, na coś innego, tak, daje dziecku i tacie nie robi żadnych uwag. I tak będzie pani winna, e, że tata, nie wiem, że skrzywdziła ta, pani tatę, że mikrofalówka przecież nie jest brudna, że przecież on by nie skrzywdził wnuczki i tak dalej, i tak dalej, tak? Nie ma sensu. Ja kiedyś mówiłam, powtarzam, powtarzam, że się powtórzę, to akurat bardzo podobna sytuacja. Ja też bardzo często kłóciłam się z tatą. Po pierwsze, ja go kochałam bezgranicznie, a, a on mnie trochę mniej i, i ta sytuacja się u mnie powtarzała później. I tak jest z moim synem na przykład. Ja go kocham bezgranicznie, ale myślę, że on nie zdaje sobie sprawy z tego, jak ja go kocham. No taki ma, mam los, ale wracam do sedna.
I e, kiedy byłam bardzo młodą dziewczyną, wyszłam za mąż, urodziłam syna. Mieszkaliśmy w pięknej miejscowości, w górach, w pięknym pięćsetmetrowym domem, domu z basenem, z salą gimnastyczną, z kilkoma łazienkami, z kominkiem, z windą nawet z partera na piętro, taką malutką z kuchni. No po prostu, a ja całe życie chciałam, te, później to sobie uświadomiłam, chciałam pokazać swoim rodzicom, jak bardzo się oni mylą, że jestem do niczego, że nic ze mnie nie będzie, bo to słyszałam codziennie oczywiście. Zwłaszcza kiedy przynosiłam dwójkę z matematyki. I ja zrobiłam, zapłaciłam mojemu ojcu za paszport, żeby wyjechał za granicę, żeby przyjechał do Polski po raz pierwszy w życiu. I on przyjechał. I ja tak liczyłam, że on zobaczy ten dom, w jakim domu ja mieszkam, jakiego porządnego mam męża, który nie pije, nie pali, że mam syna, że tak bardzo, tak bardzo po prostu, no stanęłam po prostu na paluszkach, tak, żeby już do mnie nie było żadnych pretensji, żadnych jakichś uwag. I ja pamiętam, ojciec stoi na dole, on się tak rozejrzał, kiedy przyjechał, ja pamiętam, zobaczył nasze dwa garaże, wszedł do garażu i mówi, ale, a ja mówię, a czemu tam stoisz? Podoba ci się garaż? On mówi, to jest tak duży garaż, tu nawet mieszkać można. Ja mówię, no ale nie ma potrzeby, choć idziemy do domu. I po paru dniach ojciec stoi na dole, ja schodzę schodami. Ubrałam się, mieliśmy gdzieś jechać. I ojciec stoi, patrzy na mnie i mówi, jak ty się ubrałaś? Cała w czarnym, jak wrona wyglądasz. I ja się tak, roz... ja odwróciłam się na tych schodach, pobiegłam do góry i się rozpłakałam oczywiście. No wtedy miałam dwadzieścia parę lat. I było mi przykro, że w ogóle mnie nie chwali, w ogóle mnie nigdy nie powiedział, że mnie kocha, a ja się tak staram, żeby nie zawieść i tak dalej, i tak dalej. I nigdy nie powiedział mi nic dobrego, że jest dumny ze mnie i, ten, i, i teraz jakby ja już jestem matką, ja mam męża i on mnie tak krytykuje, tak? I ja się go o zdanie nie pytam, jak ja się ubrałam i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście moje łzy i moje zdenerwowanie można usprawiedliwić. No ja bym nie powiedziała tak do swojej córki, tak, jak ty się ubrałaś. Jeszcze z tym wyrazem twarzy mojego taty.
I, ale teraz ja bym zachowałabym się zupełnie inaczej. Ja bym powiedziała, ja po, po pierwsze, ja bym się nie obraziła. Po drugie, ja powiedziałabym, tak, masz rację, faktycznie ubrałam się i spódnicę mam czarną i, i golf, faktycznie beznadziejnie, ale dobra, chodź pojedziemy, jutro ubiorę się inaczej. Ja bym zrobiła tak i ja tłumaczę dlaczego. Dlatego, że ja wiem teraz, oczywiście nie o całym życiu swojego ojca. Ojciec mnie urodził w dosyć dojrzałym wieku, jak na tamte czasy to było bardzo dużo, miał czterdzieści lat, byłam późnym dzieckiem u rodziców. I po urywkach jakichś jego opowieści ja poukładałam e, później, e, jak wyglądało jego życie. I to, co ja wiem, a ja wiem mało, ale to, co ja posklejałam, ja rozumiem, że e, ja w ogóle nie mam żalu do swojego ojca. A kłóciłam się wtedy z nim strasznie, tak? Było mi bardzo przykro, że mnie nie chwali i niezadowolony jest zawsze, tak? I, i że jestem według niego beznadziejna i w ogóle i, i tak dalej, i tak dalej. Co chcę powiedzieć? Dlaczego ja bym się teraz nie obraziła i obróciłabym tą żart? Dlatego, że człowiek przeżył takie życie, a on się urodził w trzydziestym piątym roku, tak? On przeżył wszystko. Jego ojciec był w obozie śmierci w Niemczech, tak? Wrócił, potem katował go. I ja znam tą historię. I kiedy on przyjeżdża pierwszy raz, po raz pierwszy za granicę do córki, która ułożyła sobie życie lepiej niż on, to on y, czuje się zdezorientowany i y, jakby, żeby podnieść sobie samoocenę, żeby poczuć się lepiej, on nie umie po prostu, on nie wie. On poprawia ją sobie w ten sposób, że on krytykuje córkę, tak, że ten. I dzisiaj, wiedząc o tym, ja bym powiedziała, no masz rację, ja bym dowartościowała go, ja bym powiedziała, no faktycznie, beznadziejnie się ubrałam, cała w czarnym, jak na stypie, nie wiem. Tak? Proszę mi napisać, czy, czy, czy pani mnie rozumie, czy pani teraz ogląda? Nie wiem, mam nadzieję, że pani ogląda. I dużo takich różnych sytuacji ja, ja przewartościowałam trochę później, tak? Kiedy się zaczęłam uczyć psychologii i tak dalej. I e, Naprawdę, ja, ja szczerze pani radzę nie... Jezu, przepraszam. Nie konfliktować z tatą z tego powodu. On na pewno nie chce niczego złego dla wnuczki. On to robi, e, nie wiem dlaczego, na pewno nie ma w tym złego umysłu, tak? Ale oczywiście e, ma pani prawo do tego, żeby nie chcieć dawać dziecku wody, do której może coś z brudnej mikrofalówki spaść, tak? Ja bym zareagowała tak samo jak pani. I mnóstwo takich sytuacji znam. Ale to nie ma sensu. Nie zmieni pani tatę, tylko będziecie się kłócić. Trzeba to przyjąć jak dopust Boży, jak to się mówi, tak? I, i, i być po prostu w, z pozycji dorosłego. Patrzeć na ojca z pozycji osoby dorosłej i ojciec z wiekiem będzie coraz bardziej stawał się jak dziecko, zachowywał się jak dziecko, tak? Będzie coraz więcej niezadowolenia, obrażania się. Możliwe, że i nie będzie, ale prawdopodobnie, że, że, że tak. I niech pani nie bierze tego do siebie. To jakby na Zachodzie, tak jak mówiłam, że znaczne ilości osób, osób, znaczna ilość osób w podeszłym wieku im się wypisuje antydepresanty, nie? No i tyle. I tak, no na, ten, na to pytanie odpowiedziałam. Niech się pani chociażby zastanowi. Tak, jeśli pani da radę wytrzymać, po prostu ścisnąć zęby i, i zrozumieć po prostu, że to nie jest skierowane przeciwko pani czy przeciwko wnuczce. To jest uwarunkowane jego życiem. Prawdopodobnie jego rodzice nie cackali się z nim tak, jak my się cackamy z naszymi dziećmi, tak? I on nie widzi nic złego w tym, że on przecież chce dobrze, on chce wnuczce podgrzać wodę, a pani się czepia. Nie wiadomo czego, tak? Pani tylko szuka, żeby zrobić awanturę. Także nie brać tego do siebie i spokojnie. Pani teraz jest odpowiedzialna za dwa pokolenia, za swoje dziecko i za osobę starszą, tak?
Tak, pierwsza kwestia właśnie, często tak jest, że um, słuchając czyjejś historii, to nam się coś przypomina, tak jak pani Tatianie, po tej wypowiedzi tej osoby przypomniała się jej relacja z ojcem. I to jest naturalne, natomiast y, tutaj jakby nie, nie mówię o pani Tatianie, ale często tak jest, że ludzie mają tendencję do kalkowa- nakładania tego swojego doświadczenia na cudze doświadczenie. Na przykład uważa się, że tam, no skoro ja miałam, coś mi się przypomniało i ja w tej sytuacji u mnie było tak, to u tej osoby tak samo. Nie można swojego doświadczenia kłaść na inne, dlatego że każdy człowiek jest indywidualnością. Mo- mogą być doświadczenia podobne, ale Nigdy, nigdy tak samo nie będzie. Druga kwestia, słuchajcie, właśnie a propos tej komunikacji. Słuchajcie, tutaj w Anglii nikt by tak nie zareagował, że wkłada się, na przykład tata wkłada jedzenie do mikrofali i na przykład córka widzi, że tam jest brudno i zwraca tacie uwagę. To znaczy, ja nie mówię, że na sto procent, ale ogólnie nie robi się tak. I tutaj chciałam się odnieść do kilku kontekstów. Trzeba też trochę tego tatę zrozumieć, to znaczy yy, zobaczcie, jaka to jest yy, od początku rola. Jest rodzic, który jest samo przez się wyżej i dziecko jest niżej, no ze względu na wiek z, z, i tak dalej. No wiadomo, że jakby raczej rolą rodzica jest, żeby dziecko mm, naprowadzać, żeby dziecko uczyć, żeby dziecko wychowywać. I oczywiście ja się z tym zgodzę, że jeżeli córka jest dorosła, to, to jakby no, ona nie jest już dzieckiem, ona nie jest już po to, żeby ją wychowywać, pouczać i tak dalej. No ten tata tego nie robi, ale słuchajcie, jeżeli córka w tym momencie zwraca tacie uwagę i jakby go poucza, to jest to jakby odwrócona rola i no samo przez się ten rodzic czuje się niekomfortowo, bo czuje się, że no jak to, no tu córka mnie poucza i, i odzywa się coś takiego. A druga kwestia, także tutaj chciałam w tym pierwszej kwestii zwrócić na sposób komunikacji, że można zwrócić uwagę, ale nie w sposób pouczający, bo w tym momencie córka jakby przejęła rolę rodzica i do tego taty z pozycji rodzica, jak, jakby chciała tego tatę jak takiego synka przywołać do porządku, co on robi. Po drugie, ten tata chciał dobrze i niech to zabrzmi jak zabrzmi, ale ja na przykład nie mam od dawna ojca, ja nie mam też dzieci, ale czasami tak, czasami tak się myśli, jak się czegoś nie ma, a ktoś coś ma, że to jest tak dużo, że ktoś na przykład czegoś może nie doceniać, na przykład jakbym miała dziecko, to mi by nie miał kto, ja bym nie miała taty, który by mi chociaż podgrzał to jedzenie, że, że takie drobne gesty, że to jest naprawdę bardzo dużo, że, że ten tata chciał naprawdę dobrze. Ten tata, ja w to, ja w to naprawdę wierzę, że ten tata chciał naprawdę z serca pomóc. Ten tata chciał się przydać, chciał coś zrobić dla tego wnuczka, chciał, no po prostu chciał dobrze dla tej córki, chciał jej pomóc, chciał jej zrobić przyjemność, chciał coś zrobić dla niej, dla tego wnuczka. I ja to odbieram bardzo na plus. A Naprawdę dla mężczyzn, czy dla niektórych osób, już nie chcę kategoryzować na płycie, ale naprawdę dla niektórych osób takie rzeczy nie znają, nie, da, naprawdę wierzcie mi, nie mają znaczenia, czy coś jest brudne, czy czyste. No każdy ma inne poczucie estetyki i tata y, tutaj jakby nie, nawet jakby nie zarzucając mu to, ale dla taty ta, ta mikrofalówka mogła być, to nie mogło nie być żadnego znaczenia, czy ona jest brudna, czy czysta. On po prostu chciał dobrze. I, i uważam, że każdy taki gest trzeba docenić od kogoś, bo naprawdę nie chcę powiedzieć jakoś, że mało jest takich, ale naprawdę to są takie rzeczy, które nie każdy ma. Nie każdego stać na taki gest pomocy, czegoś zrobienia. I, i naprawdę uważam, że oczywiście, jeżeli ktoś, ten tata nie zrobił tego naumyślnie, że on naprawdę nie widział problemu w tym, że ta mikrofalówka jest brudna. I myślę, że naprawdę mógł się czuć, poczuć dotknięty, że, że chciał dobrze. I ja to jak najbardziej rozumiem. Czasami są takie sytuacje, że chcecie dobrze, chcecie coś dla kogoś zrobić. Może zrobicie to nie do końca poprawnie i, i, i takie na głowę spadną baty. No jest to nieprzyjemne. Ja nie mówię, że to jest powód, żeby się obrażać i w ten sposób reagować, ale no trzeba przyznać też, trzeba jakby tą stronę taty, ja tu tą stronę taty jakby rozumiem, że mógł poczuć, mógł, mogło mu się zrobić przykro. I ja, wiecie co, ja sobie tak pomyślałam o tej sytuacji, jakby Ang- Anglik zareagował. Angliczka, czy nie wiem jak to <laughs> odmienić, wybaczcie. E, że myślę, że mm, e, to by było tak, że jakby po, pierwsza sytuacja by mogła być tak, że kobieta by zauważyła, że tata wkłada to do mikrofali, która jest brudna. I wtedy taka sytuacja po pierwsze by była taka, że tato, poczekaj, tylko przemyję mikrofalówkę i, i włożysz. No i prze, przemyłaby tą mikrofalę i tata by włożył te, to mleko do podgrzania. A druga sytuacja by była już taka, gdyby już tata to zrobił i, i, i jakby, no i już by było, jakby mleko się wylało, tak? O, jeszcze w ogóle osobna kwestia jest taka, nie wiem, czy to była mikrofalówka u tej kobiety w domu, czy u taty, ale jeżeli u tej kobiety, to dlaczego ma brudną mikrofalówkę? <laughs> No już tutaj nie chcę jechać jakimś, wiecie, ale no, jeżeli, no, skoro tak ktoś jest wyczulony na czystość, to czemu trzyma brudną mikrofalówkę? No ale dobra.
Teraz druga kwestia. Jeżeli już by się to stało, to słuchajcie, y, takie repry-, da-, dawanie reprymendy i pouczanie nie jest, ym, nie jest dobrym sposobem komunikacji, szczególnie wśród osób dorosłych. No, generalnie ludzie, mm, może moim zdaniem mało która osoba coś takiego przyjmie, mm, pozytywnie, a tym bardziej, y, słuchajcie, na, naprawdę trzeba doceniać, moim zdaniem trzeba doceniać takie dobre intencje czyjeś, y, to, że ktoś coś zrobił i, mm, i po prostu myślę, że ktoś, ym, właśnie tutaj w Anglii to by na tym po-, polegało, że o dziękuję tato, że podgrzałeś mleko, no i po prostu, mm, to i no przyjąć to, podziękować, ale no nie podać tego dziecku, po prostu jakoś w taki sposób to zrobić, żeby, mm, żeby po prostu, y, tata nie widział, nie? No i w ten sposób, no bo też, też trzeba zważać na uczucia innych i naprawdę tak czasami jest, że ktoś ma naprawdę dobre intencje, a nie zwraca na takie rzeczy po prostu uwagi. Yy, nie wie po prostu, że to jest ważne. Yy, no i tyle, no tyle chciałam dodać, także akurat z panią Tatianę czasami słucham, kiedyś więcej słuchałam, ale akurat ta, ta, ta odpowiedź, yy, jakby, no ja bym jakby tak chciałam dodać co do tej odpowiedzi, także mm, to co myślę. Także pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam do subskrypcji kanału, do lajkowania, do zostawiania komentarzy i życzę dobrego dnia. O, wiecie co, jeszcze postscriptum, przypomniało mi się, że bardzo ważne co do tej drugiej sytuacji, kiedy już mleko się wylało. Tutaj w Anglii jest tak, że często Anglicy tak mówią, a, że to ja, tak niby prowizorycznie biorą na siebie odpowiedzialność za coś, ale w ten sposób dają do zrozumienia, że, że jednak trochę po twojej stronie też jest odpowiedzialność i uważam, że jest to fajne, dlatego że taki rodzaj komunikacji nie powoduje, że, mm, że ten odbiór tego jest taki właśnie przykry. I w tej sytuacji z tym mlekiem to myślę, że właśnie tak mi teraz się nasunęło, że y, można by było w ten sposób powiedzieć. Podziękować tacie, że, że to mleko podgrzał. Dzięk- oj, dziękuję ci tato, fajnie. O, i spojrzeć na tą mikrofalę i powiedzieć, kurczę, kurczę, szkoda, ale niestety nie będę mogła wykorzystać tego mleka, bo zapomniałam umyć mikrofali. No przepraszam cię, ale no za dużo obowiązków, po prostu nie umyłam tej mikrofali, także Zaraz ją umyję i, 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 i super, i będzie można podgrzewać. Także no widzisz, także w ten sposób jakby, wiecie, przerzucenie na siebie za coś, ale tata wtedy już zobaczy, że to jest ważne, żeby było umyta mikrofalówka i następnym razem bardzo chętnie podgrzeje to mleko i sprawdzi też, czy ta mikrofalówka jest czysta. Także w ten sposób to tu często działa w Anglii. Właśnie z takim sposobem komunikacji się zetknęłam w Anglii i myślę, że on jest bardziej, bardziej efektywny, bardziej konstruktywny niż takie pouczanie i wszystko na nie. A także to jeszcze chciałam dodać. Jeszcze drugie postscriptum, tam właśnie pani Tatiana, to jest bardzo ważne. Tam pani Tatiana tam właśnie wspomina o swojej sytuacji z tatą i rozpamiętuje, a mogłam to powiedzieć, mogłam to, tak bym się teraz zachowała i y, ogólnie, y, ogólnie moim zdaniem y, y, po prostu trzeba przyjąć wersję na tamten moment zachowałam się tak, tak jak najlepiej potrafiłam i koniec, zamknąć to, bo dlatego, że, mm, że no, moim zdaniem takie rozpamię-, tutaj nie chodzi mi o panią Tatianę, bo moim zdaniem jest świetnym psychologiem, na pewno to sobie rozwiązała i podała tylko przykład. Jakby na przykładzie tej sytuacji chciała powiedzieć, jakby podać rozwiązanie, bo może ktoś to ogląda i ma tą samą sytuację z tatą i chciała podać rozwiązanie, jakby dobrze było odpowiedzieć. Także ja tutaj nie chodzi mi o panią Tatianę, bo pani Tatiana jest świetnym psychologiem i nie mam tutaj, ja jestem pewna, że ona to wszystko tam wspaniale sobie z tym wszystkim poradziła. Natomiast jeżeli właśnie macie takie mm, właśnie rzeczy, że wspominacie, a mogłam tak się odezwać, mogłam tak zrobić, to jest takie dowalanie sobie niepotrzebnie, bo na dany moment się zachowało tak, jak się naj-, najlepiej umiało. Po prostu no, nie ma, nie ma co już do tego wracać i się obwiniać i w jakieś poczucie winy w-, wpędzać. Także to jeszcze chciałam dodać, bo myślę, że tutaj można było to jakoś źle odebrać. To, co pani Tatiana przekazała, że można było odebrać, że teraz będę siedzieć i wszystkie sytuacje, gdzie mogłam się inaczej zachować, wspominać i a mogłam to, a mogłam to. No właśnie to bez sensu, bo życie, życie jest tu i teraz, także na tym się warto skupić. Także a teraz będę czytać, znaczy nie teraz, ale mam do przeczytania Potęgę Teraźniejszości. Jeżeli ktoś czytał, to dajcie znać, podobno świetna jest, także, mm, także jak przeczytam, to dam Wam recenzję. Pozdrawiam. Miłego dnia. Pa.